Siemaneczko widzowie, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak spadłam z konia i co się wydarzyło, czy żyję i jak to się wszystko potoczyło. I w sumie to opowiem Wam, jak zrobiłam sobie to. No i życzę miłego oglądania.
No więc w tym odcinku opowiem Wam, co się dokładnie mi stało i pozwólcie, że Wam to narysuję w rysunkach i mam nadzieję, że Wam dobrze to zobrazuję i z góry przepraszam za moje bardzo nieumiejętne rysowanie, no ale cóż. Więc tak, siedziałam sobie jak co dzień na huzarku, jak co tydzień w sumie. Ta jazda zapowiadała się ogólnie bardzo dobrze. No i ogólnie dzisiaj wtedy mieliśmy skoki i jechałam sobie na przeszkodę. Pani kazała mi przyspieszyć, no to ja przyspieszyłam, ale huzarek tak mocno przyspieszył, że jakby ja się odchyliłam podczas tego przyspieszenia do tyłu i nie skupiłam się, żeby nacelować go na środek przeszkody, tylko skupiłam się na utrzymaniu się na nim i ostatecznie i tak poleciałam, bo sobą strąciłam ten ogólnie stojak, który trzyma przeszkodę. Huzar wjechał prawie w tą przeszkodę, jakby no w ten stojak. Ja się odchyliłam na bok, strąciłam stojak i podczas spadania chciałam się zamortyzować ręką i w sumie wszystko działo się tak szybko, że też sama nie wiem, co ogólnie się stało, ale chciałam się zamortyzować ręką i ogólnie chyba cały ciężar poszedł na tą rękę i po prostu spadłam i okazało się, że jeszcze potem wsiadłam jeszcze raz na huzara i skoczyłam jeszcze raz tą przeszkodę, bo nie wiem, w sumie jeszcze aż tak tego bólu nie czułam. Potem jak wróciłam do domu, to miałam spuchniętą tą rękę i pojechałam na SOR i okazało się, że no jest złamanie. Teraz jak to nagrywam, to zostały mi jeszcze około 2 tygodnie jakby gipsu i w sumie to będę mogła dopiero pod koniec marca wrócić do jeździectwa. No i cóż, tak to wyszło. I to w sumie już cała moja historia. Jeszcze raz przepraszam za te rysunki, bo naprawdę na szybko je rysowałam, bo jakbym miała zrobić tak dużo tych rysunków, to po prostu no nie chciało mi się ogólnie, więc tak. Mam nadzieję, że jakoś sobie to zobrazowaliście.
No więc tak to wszystko się skończyło. Ogólnie to na pewno jeszcze wrócę do jeździectwa, bo wiem, że niektóre osoby, które właśnie miały taki upadek z jakimś jakby uszczerbkiem na zdrowiu przy okazji, to jakoś nie wróciły do jeździectwa, przestały je lubić, a ja owszem chcę wrócić do jeździectwa. W sumie jakoś aż tak bardzo nie zraziłam się tym upadkiem. No cóż, mam gips, wygląda on tak, jest przykryty bandażem i nie wiem właśnie, czy na razie będę coś wrzucać. Na pewno wrzucę filmik z urodzin, bo niedługo będę robić. Tak, będę miała urodziny z gipsem, no cóż, tak to już wyszło, więc będzie filmik z urodzin, a jakieś inne filmiki. Miałam ogólnie parę fajnych planów na jakieś materiały fajne, ale ogólnie no to na razie nie będę mogła ich zrealizować, więc chyba po filmiku z urodzin to już nie będzie filmików nie będą wlatywać filmy, no bo cóż, teraz mam 2 tygodnie jeszcze ten gips, potem jak mi zdejmą gips, no to wiadomo, też nie będę mogła od razu po zdjęciu gipsu zacząć jeździć, też będę musiała mieć trochę przerwę, więc na pewno jeszcze będą filmiki. No i też pamiętacie, jak Wam obiecałam, że będzie mini daily w ferie, no to też muszę je odwołać niestety, bo miałam też jeździć na półkoloniach, miałam jeździć na półkolonie, ale no niestety nie mogę. No i w sumie to wszystko, więc jeśli Wam się podobał ten filmik, to zostawcie łapki w górę. Mogę pokazać. Łapki w górę, subiki i do zobaczenia. Pa!